Zobaczcie, powiedzmy, na tym lewym diagramie, jak to wygląda w naturalnym zębie, gdzie tak na dobrą sprawę kończy się zębina, gdzie zaczyna się szkliwo, do jakiego poziomu ta zębina wychodzi. Jeżeli my w jakikolwiek sposób będziemy chcieli odtwarzać, powiedzmy, ten nasz brak w obrębie pierwszej klasy, to osobiście wyznaję zasadę, że będziemy starać się imitować tą zębinę i to szkliwo w takiej postaci, w jakiej powinno ono być. Bo jeżeli mamy taką sytuację, że szkliwo wychodzi nam powiedzmy do milimetra przed preparacją, no to ja też, jeżeli używam materiałów kompozytowych, które wymagają stosowania opakerowych czy tam opakerów, no to też będę starał się wyjść do milimetra przed preparacją. Natomiast jeżeli gdzieś tam dalej później